Hej, hej, Basia z tej strony. Dziś przychodzimy, aby podsumować pierwszy tydzień miesiąca listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Miesięczny budżet wynosi dwa i pół tysiąca. Więc zaczynamy od jedzenia i życia codziennego. To jest kwota trzysta czterdzieści jeden złotych i dwadzieścia cztery grosze. Następnie paliwo dwieście złotych i to jest taki budżet, który zaplanowałam. Musi mi starczyć do końca miesiąca. Awaryjnej ani poduszki bezpieczeństwa nie ruszałam, więc w tym tygodniu kwota wydana to jest pięćset czterdzieści jeden złotych dwadzieścia cztery grosze. <clears throat> Następne podliczenie będziemy mieli w drugim tygodniu listopada, czyli piętnastego. No i zobaczymy, jak to będzie się klarować. Jeśli chodzi o jedzenie i życie codziennie, to nie jest duża kwota, jeśli chodzi o rodzinę trzyosobową. No ale musimy dać jakoś radę. Co tam u Was? Piszcie w komentarzach. No i do usłyszenia. Pa, pa.